Kurs poleciłabym osobom, które mają już jakieś doświadczenie w ortodoncji i przynajmniej podstawową wiedzę. Myślę, że tutaj mogą się mocno rozwinąć osoby również bardzo praktykujące już wiele lat. Zawsze znajdziemy coś ciekawego na każdym zjeździe, zawsze są jakieś triki, tipy, które są potrzebne w pracy i praktycznie na każdym zjeździe słyszałam coś, czego wcześniej nie słyszałam, co można zastosować w codziennej pracy. Dlatego uważam, że zarówno ci średnio zaawansowani, jak i zaawansowani naprawdę znajdą tutaj coś dla siebie.
Podoba mi się podejście prowadzących głównie ze względu na to, że fajnie upraszczają pewne rzeczy, bo jak się zbierze informacje, wiadomości z różnych źródeł, to często jest w głowie taki trochę miszmasz. Oni ładnie to wszystko wykładają i w sumie upraszczają pewne ścieżki, którymi się powinno podążać. Dzięki temu to leczenie, szczególnie na początku, nie wydaje się tak mocno skomplikowane.
Myślę, że stopień zaawansowania, jeżeli chodzi o język angielski, jest takim stopniem, który dla każdego będzie dość prosty do zrozumienia. Dodatkowo też na pewno dużym ułatwieniem jest to, że materiały, które są dostępne dla nas online, są też w języku polskim.
If you really want to understand why are you doing something, then come to this course and you will understand why are you doing some kind of like diagnostic, cephalometric, some kind of why do you put this wire, why that? So you will get your answers why you are doing something in this orthodontic field.
If you still have any doubt about to register to our course, trust me, register, and I'm waiting you for the course because we have so much experience. We start to teaching more than 12 years ago. We trained so many orthodontists all around Europe. I'm training personally more than 2,000 persons. And so we know exactly what you need to do the jump to reach the high level of excellence in orthodontics. So we really know what you need. And also remember that we are really honest and we want only to explain the things that really make the difference and that really allow you to achieve the results.